Ludzie zawsze starali się dowiedzieć, skąd pochodzą, skąd pochodzi rasa ludzka. Nie znając odpowiedzi na swoje pytania, spekulowali i skomponowali legendy. Mit o pochodzeniu człowieka istnieje w prawie wszystkich wierzeniach religijnych. Chrześcijaństwo jest zdominowane przez ideę stworzenia świata z niczego. W micie wyjaśniającym pochodzenie świata i człowieka ludzie pojawili się na samym końcu. Bóg stworzył świat przez sześć dni, siódmego odpoczywał. Człowiek został stworzony przez Boga na swój obraz i podobieństwo, dlatego ludzie są najwyższymi istotami na ziemi. Żydzi, podobnie jak chrześcijanie, wierzą, że świat został stworzony przez Boga. W islamie Allah stworzył cały świat i ludzi w sześć dni. W buddyzmie nie ma żadnego wyjaśnienia na temat pojawienia się człowieka i całego świata. W hinduizmie istnieje co najmniej pięć wersji pochodzenia świata i człowieka. Zgodnie z pierwszą wersją świat powstał z dźwięku Om. Zgodnie z drugim mitem świat i człowiek wyłonili się z jaja, Brahmanda, które przybyło z kosmosu. W trzeciej wersji był pierwotny upał, który zrodził świat. Czwarty mit brzmi krwiożerczo. Pierwszy człowiek nazywał się Purushi i dokonał poświęcenia własnego ciała, aby powstali inni ludzie. Najnowsza wersja mówi, że świat i człowiek wynikają z pochodzenia oddechu Boga Mahavishnu. Przy każdym oddechu pojawiają się brahmandy, wszechświaty zamieszkałe przez brahmanów. Dzisiaj uważamy, że ludzie pojawili się podczas długiego biologicznego procesu ewolucji. Teoria Darwina zakłada, że człowiek pochodzi od najwyższych naczelnych, dlatego w starożytności ludzie i małpy mieli jednego przodka. Oczywiście w nauce istnieją również inne hipotezy. Na przykład niektórzy naukowcy przedstawili wersję, zgodnie z którą człowiek jest wynikiem zbiegu naczelnych i obcych, którzy odwiedzali Ziemię w czasach starożytnych.
Zaczęły pojawiać się jeszcze odważniejsze hipotezy. Istnieje teoria, zgodnie z którą nasz świat jest programem wirtualnym, a wszystko, co nas otacza, w tym ludzie, są częścią gry komputerowej lub programu używanego przez bardziej rozwinięte stworzenia. Charles Darwin początkowo studiował medycynę na Uniwersytecie Edynburskim, jednak ostatecznie wybrał nauki przyrodnicze w Cambridge. Rozważał też zostanie duchownym. W wieku dwudziestu dwóch lat, pod koniec grudnia tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, wypłynął w trwający ponad pięć lat rejs na angielskim okręcie Beagle pod dowództwem kapitana Roberta Fitzroya. Chciał przywieźć nieznane okazy roślin i zwierząt. Szczególne wrażenie wywarła na nim flora i fauna Galapagos. To właśnie jej obserwacje stały się punktem wyjścia dla teorii ewolucji. Opierając się na obserwacjach prowadzonych podczas podróży, a także na długoletnich badaniach oraz konsultacjach z hodowcami i rolnikami, Darwin wysunął teorię o ewolucji gatunków w procesie naturalnej selekcji. sto sześćdziesiąt lat temu, dwudziestego czwartego listopada tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku, opublikowano w Londynie pierwsze wydanie książki o powstawaniu gatunków drogą doboru naturalnego Charlesa Darwina. Książka ta wpłynęła na naukę, a sformułowana przez przyrodnika teoria inspirowała wielu myślicieli i polityków. Wydana w tysiąc dwustu pięćdziesięciu egzemplarzach przez oficynę Johna Murraya niewielka zielona książeczka, napisana w sposób nowoczesny i bezpośredni, stała się jedną z najbardziej znaczących i rewolucyjnych prac w historii nauki. W książce Darwin przedstawił liczne dowody na istnienie doboru naturalnego oraz pochodzenie wszystkich gatunków od wcześniejszych form. Miał świadomość, że tak rewolucyjne dzieło może zagrozić jego dalszej karierze i pociągnąć za sobą oskarżenia o bluźnierstwo. Antropogeneza, filogeneza lub po prostu pochodzenie człowieka mówi o procesach biologicznych, które doprowadziły do powstania człowieka współczesnego. Każde nowe pokolenie zręczniej tworzyło przedmioty. Należy zauważyć, że w ciągu ostatnich pięćdziesięciu tysięcy lat kultura i technologia zmieniły się znacznie szybciej niż w poprzednich epokach.
To właśnie etapy antropogenezy wskazują na oddzielenie ludzi od innych hominidów. Zgodnie z teorią antropogenezy rodzaj Homo odizolował się około dwóch milionów lat temu. Zdaniem naukowców stało się to w Afryce. W tym czasie było kilka rodzajów ludzi. Większość z nich wymarła. Przedstawiciele tych typów obejmują w szczególności neandertalczyków i Homo erectus. Mówiąc o antropogenezie, należy powiedzieć, że badania obejmują nie tylko Homo sapiens, ale na przykład Australopiteka. Humanizacja obejmowała rozwój szeregu umiejętności. W szczególności ludzie zaczęli iść prosto, ich masa ciała wzrosła, struktura mózgu stała się bardziej skomplikowana. Podczas tego procesu wyewoluowała kora mózgowa. Biologicznej antropogenezie towarzyszyło ukształtowanie ręki przystosowanej do pracy, artykułowanie mowy, myślenia konceptualnego i inteligencji. Społeczna organizacja ludzi stała się oczywista. W procesie ewolucji zaczęła tworzyć się kultura materialna człowieka. Ponieważ człowiek jest uważany za istotę biologiczną i społeczną, antropogeneza i socjogeneza są ze sobą nierozerwalne. W pierwszej połowie dziewiętnastego wieku etnografowie, paleontolodzy i archeolodzy zgromadzili obszerny materiał empiryczny. Stał się on podstawą teorii antropogenezy. W badaniach duże znaczenie miała praca Bouchera de Perthes, francuskiego archeologa. W połowie dziewiętnastego wieku szukał on narzędzi wykonanych z kamienia i twierdził, że były używane przez prymitywnych ludzi, którzy żyli w czasach mamutów. Odkrycia archeologa stały się zaprzeczeniem biblijnej chronologii i spotkały się z burzliwym oporem publicznym. Boucher de Perthes został uznany w nauce dopiero w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Z antropogenezą związane jest pojęcie hominizacji, od Homo erectusa, które mówi o prostej postawie ciała, chodzie na dwóch nogach, powiększeniu mózgu, występowaniu mowy, umiejętności wytwarzania narzędzi oraz podziale pracy. Problem antropogenezy w kwestii pojawienia się tych cech ludzi, które pojawiły się stosunkowo niedawno, koncentruje się na pojawieniu się Homo sapiens. W związku z tym ściśle wiąże się z bioewolucją. Od czasów Darwina problem przypisuje się przystosowaniu żywych istot do warunków zmieniającego się środowiska pod wpływem trzech czynników. Należą do nich mutacja, selekcja i dziedziczność.
W rezultacie uważa się, że w ramach tego ewolucyjnego prawodawstwa pod wpływem zmian w środowisku małpopodobni poprzednicy współczesnego człowieka otrzymali charakterystyczne właściwości. Wśród cech, które reprezentują specyficznie ludzkie, językowe i poznawcze zdolności, wyróżniają się przede wszystkim. Ich formacja była określona przez zmiany w organizmie przodków. Przede wszystkim mówimy o powiększaniu mózgu. Zmiany te z kolei były pod wpływem zmian klimatycznych. W szczególności decydującą rolę odgrywało chłodzenie. Oczywiście to wszystko są tylko hipotezy.
Driopitek był hominidem, który pojawił się dziesięć milionów lat temu. Zamieszkiwał Afrykę. Był bardzo mocno owłosiony, a jego żuchwa była mocno wysunięta do przodu. Nie posiadał przeciwstawnego kciuka. Mierzył zaledwie sto dwadzieścia pięć centymetrów, a objętość jego mózgu wynosiła zaledwie trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych.
Australopitek zamieszkiwał Afrykę Południową. Jego wzrost sięgał stu pięćdziesięciu centymetrów, a mózg do pięciuset centymetrów sześciennych. Posiadał przeciwstawny kciuk i miał mniej owłosienia od Dryopiteka. Zmniejszyła się również mózgoczaszka. Posiadał prymitywne narzędzia z kości, żył w stadach i stał się coraz bardziej towarzyski. Homo habilis pojawił się dwa miliony lat temu. Pochodził z wąwozu Olduvai, czyli kolebki ludzkości. Zamieszkiwał Afrykę Południowo-Wschodnią. Jego wzrost sięgał stu dwudziestu pięciu centymetrów, a objętość mózgu powiększyła się aż do siedemset centymetrów sześciennych. Miał dużo mniej włosów, cofniętą żuchwę, a układ zębów był bardzo podobny do naszego. Używał kamiennych narzędzi. Homo erectus, czyli człowiek wyprostowany, pojawił się w Afryce i Azji około dwóch milionów lat temu. Przez Gibraltar opuścił Afrykę i zasiedlił cały świat. Mierzył sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu centymetrów, a objętość jego mózgu wynosiła tysiąc do tysiąc dwieście centymetrów sześciennych. Był słabszy fizycznie, ale mądrzejszy. Potrafił posługiwać się ogniem, ale nie umiał go jeszcze sam rozpalić. Używał drewnianych i kamiennych narzędzi.
Neandertalczyk zamieszkiwał Azję, Europę i Bliski Wschód. Jego nazwa pochodzi od miejscowości, gdzie znaleziono szczątki. Miał metr sześćdziesiąt centymetrów wzrostu, a objętość mózgu wynosiła tysiąc trzysta siedemdziesiąt do tysiąc sześćset centymetrów sześciennych. Prowadził osiadły tryb życia, umiał posługiwać się ogniem, umiał go również rozpalić. Miał wykształconą mowę i uczucia wyższe. Miał poczucie dobra i zła, posiadał system wierzeń. W czasie polowania potrafił zapędzić zwierzynę nad przepaść i wykorzystać to. Homo sapiens pochodzi od Homo erectusa. Pojawił się pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy lat temu. Był wysoki i szczupły, mierzył od metr siedemdziesiąt do metr dziewięćdziesiąt centymetrów. Objętość mózgu oscylowała w granicach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt do tysiąc pięćset centymetrów sześciennych. Zamieszkiwał w Europie, na Bliskim Wschodzie, Azji Południowo-Wschodniej i Ameryce Środkowej. Potrafił zbudować szałas, polował, stosował prymitywne narzędzia, na przykład łuk. Nazywany jest również człowiekiem kromaniońskim.